Hej, hej, siemanko wszystkim, tutaj Geerkoto z tej strony, witam ponownie na Raid:Shadow Legends. Dzisiaj zrobimy sobie odcineczek krótki o, o, o tym, co nam się w końcu udało osiągnąć, czyli jakby powiedziała nasza ulubiona Magda Gessler, <laughs> dla niektórych gotujących mamy to. Udało się, jak widzicie, wbić pięćdziesiąty level na Smurf koncie, czyli Smurf konto zostanie, kurczę, już zdeponowane i, <laughs> i zamknięte, nie będę musiał się użerać na kolejnym. E, za to bonus, jak się domyślacie, jest taki, że odbieramy sobie na, na głównym koncie cyk złoty shard. Więc e, <laughs> tak wiem, widzę trzecie, no i oczywiście bonus czwarty, więc co zrobię? Pewnie zrobię, kurczę, jak najszybciej e, kolejne konto, żeby tutaj tę misję zakończyć. Oczywiście weźmiemy sobie, przyda się na C V C nadchodzące jak, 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 jak ta lala. E, teraz oczywiście tego wyciągać nie będę. E, więc e, no potrwało to trochę, powiem, że, że tam e, mo-, można to było zrobić przynajmniej z dwa tygodnie wcześniej, także zerknijmy sobie tutaj na kalendarz. Ja po prostu miałem tutaj zajęć, czyli mamy, no okej, to jesteśmy tutaj na, na trzech miesiącach, można było to zrobić, podejrzewam, w dwa, jeśli by się uprzeć, no ale, ale życie każdy z nas ma, z, z nas ma, no i poza tym trzeba było się skupić czasem na, i nie czasem, tylko skupić się po prostu na, na, na C V C, także i zresztą na jakichś tam innych, na, na innych aktywnościach w grze, na, na głównym koncie, także trzeba było ten czas jakoś dzielić. Co nie oznacza, że, że nie jestem zadowolony z tego, że udało się to wbić nawet teraz, no bo zawsze te dodatkowe shardy to sami wiecie, że teraz te darmowe shardy z, z kalendarza, z kalendarza, gdzie tu mamy daily, z logowania się dziennego zostały wycięte, więc no tutaj to jeszcze, jeszcze, jeszcze coś tam będzie, ale później już tutaj mamy lipę, <laughs> krótko mówiąc, więc każdy złoty shard jest, jest krokiem do przodu i oczywiście, chociaż jak wiecie, na, na przekornie na swoim koncie chyba wszystkie, jakie Lego wyciągnąłem, to wyciągnąłem z niebieskich, więc, <laughs> więc to wcale jedno z drugiego nie wynika. No ale próbować trzeba. E, dobra, to teraz co się, co się na tym koncie zrobiło? No nie wiem, co tutaj jesteśmy w stanie osiągnąć. E, chyba biegałem już na hardzie tutaj z, e, całkiem skutecznie, z tego co pamiętam. E, w-, widzę, że tu nawet właśnie w-, zaraz, zaraz zwolnię miejsce w klanie, bo tu po prostu na ostatnim C V C się udzielałem, e, też, żeby wbić punkty i było z, z racji tego, że surowców było całkiem sporo, to tych punktów się też udało coś rzucić. Tutaj jest, dobra, pokażę wam to tak, bo będzie lepiej widoczne. E, czyli no konto jest, jest jak widzicie, no, jak to początkowe, nie jest, nie jest tam zbyt zaawansowane, chociaż powiem wam, że jest paru bohaterów, którym, których bardzo chętnie widziałbym na swoim głównym koncie, <laughs> a których oczywiście nie mam, czyli jest to Saito, który jest naprawdę kosiarzem. Yy, Oboro robi swoją robotę, ale tutaj właśnie, yy, tutaj dwie gwiazdy tego konta to, to oczywiście Farakin the Fat, no i, i Saito. Chociaż muszę przyznać, yy, ktokolwiek z was, no jak widzicie tutaj cała masa tych, których się nie udało wybudować już.
A do, aczkolwiek dobrych bohaterów, tutaj jest Tyrell, jest, jest Sepulcher, która, która naprawdę się przyda. Ten gość jest całkiem fajny, szczególnie na Skaraba, Discard the Sigil. Gdyby ktoś z was nie zauważył, bo rzuca na siebie, bo rzuca tutaj na siebie tarczę i jest całkiem sympatyczny z tym. Tutaj daje obronę jednocześnie, czyli buff na, na dwustronną drużynę. Jeżeli macie drużynę, czyli daje skuteczny buff zwiększający obrażenia i drużynie defensywnej, i drużynie ofensywnej. Także naprawdę sympatyczny koleś. No i tutaj i tutaj zwiększa właśnie, jeżeli jest prowok na, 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 na przeciwniku, to on właśnie to, to przyspiesza się za każdym razem. Także jest całkiem, nie, nie zdążyłem go zbudować tutaj. I powiem, że próbowałbym. Znaczy będę, będę go robił na, na, na swoim koncie tutaj. Oczywiście podam wam, podam wam rezultaty i pokażę. Jak widzicie, już cztery piąteczki są, także niewiele brakowało, żeby wbić, nie wiem, kogokolwiek tutaj na szóstkę, czyli kogo, Zargale na przykład, albo Farakina na przykład. Także rzut beretem. Ktoś, kto nie ma, bo Farakin właśnie to bardzo pomaga wam z tym atakiem drużynowym. Czyli jak widzicie tutaj ten jego, ten jego... Nie, to nie jest buff, sorki bardzo. Yy, nie, czy to to jest? Czekajcie. Wrzuca na... Okej, tak, czyli tutaj daje te dwa buffy, zwiększony crit damage i crit rate na całą drużynę i wszyscy atakują oprócz niego, czyli macie atak drużynowy, który pomaga naprawdę podbić damage na, na clan bossie. No zresztą nie tylko, na każdym innym bossie, jak się domyślacie też, ale właśnie na clan bossie najbardziej jest wyraźny ten bonus, czyli no docelowo chcielibyście mieć albo kogoś, kto daje wam konteratak na wszystkich waszych, na wszystkich waszych członków drużyny, kiedy jesteście na, jesteście na clan bossie, albo właśnie atak drużynowy, żeby wam pomógł w tym, że atakuje więcej. Jeśli nie ma i, i jak widzicie tutaj na tym koncie, nie dość, że Farakin wpadł, który jest dobry, to jest taka ciut biedniejsza wersja ataku, mm, ataku drużynowego, to jest Concealor. E, Catacomb Concealor i jak widzicie ma pięćdziesiąt procent szansy wrzucenia na zwiększonego ataku na dwie tury i atakuje, czyli to jest takie self-buff A jeden. I tutaj atakuje przeciwnika trzy razy, czyli jak widzicie jest fajny, fajny, fajny na, na Fire Knighta. No i tu jego, jego skill z Ascendu, czyli on razem, razem z trójką innych, innych bohaterów z waszej drużyny atakuje ponownie, czyli jakby się udało zespolić tutaj, nie wiem, na zmianę i zgrać czasowo, to byście mieli co drugą turę, znaczy tu jest co cztery, a Farakin zaraz sobie sprawdźmy, jeżeli by go zbukować tutaj i poczytać, no tu akurat jest zrobione, czyli co cztery tury i co cztery tury, czyli jakby tutaj dograć takich dwóch wyszkolonych kolesi, to mieli, szczególnie, że ten się sam leczy, jak pamiętacie, także moglibyście mieć atak drużynowy co drugą rundę, co, co dwie rundy, nie? Także w, najpierw Farakina i Concealora, także całkiem niezłe kombo by z tego wyszło. No niestety <laughs> na swoim koncie nie mam ani jednego, ani drugiego.
No cóż, nie można mieć wszystkiego. Także chciałem złoty shard, to mam złoty shard. Także jak widzicie, tutaj nie mam Concealora, trudno, trzeba będzie poczekać, może się w końcu, jak znaczy Concealora Farakina, no dobra, no to, to trzeba będzie poczekać. Eee, co mnie zaskoczyło i co polecam, jak widzicie, tutaj wbiłem sobie tego gościa Roktufa. Powiem wam, że na arenie do Silvera dwójki, nawet trójki, spokojnie daje radę. Naprawdę jest, kurczę, daje, daje, robi coś sobie takiego. Yy, czyli jeżeli ma krytyk wystarczająco wysoki, waży, wali dwa razy i potrafi z tego przy, przy, przywalić. Nawet widzę, że tu książek nie wrzucałem, ale to jego jest główny, główny ten, mimo że używałem go tutaj bez żadnych książek. Yy, z tego potrafi naprawdę grzmotnąć i zaraz go wam pokażę tego, tego tutaj. Jak widzicie, nie ma wcale specjalnych tutaj <laughs> żadnych itemków, ale latałem z nim na, na Silver, na Silver trzy i, i nawet na cztery. Później dopiero wpadł mi ktoś tutaj więcej, to, to go ściągnąłem. Yy, naprawdę pomógł. No i szczególnie właśnie na bossach z tym, z tym, z tym tutaj jego chwytem, czyli atakuje i ma sto procent health reduction na dwie tury. Także pomaga, pomaga wszędzie tam, gdzie musicie ograniczyć heal reduction. Na, czyli, no nie próbowałem chyba na Doom Tower tutaj z nim akurat biegać. Muszę sprawdzić na tym koncie, no bo jak widzicie, to jest dosyć małe, tak. Na pewno nie biegałem, sprawdzę co tu za team. No teraz to już, już widać co za team. Także nie, nie biegałem nim. Yy, a zresztą zobaczymy, czy ten team by sobie dał radę tutaj, czy nie. <clears throat> Tak na szybko. Oczywiście na auto puścimy, nie będziemy się przejmować. Nie mają niestety wszystkich masterków. Po prostu czasu brakło, szczerze mówiąc. Yy, także dobra, lećcie na auto, zobaczymy, co z tego wyniknie. Rękawiczki, o, nawet, nawet ze speedem, to na razie zostawię. Bo to znaczy, że po enchancie będzie osiem speed, a to, to w tym secie Immortal, jak wiecie, że jest, jest potrzebny speed. H P speed, no resistance trochę przeszkadza, ale tarcza niczego sobie zostaje. No i co tutaj, nie zabiliśmy Brutala, tak? Yy, no dobra, trudno, to od razu się na niego brykniemy. Yy, jak nie, jak nie ma, to, to trzeba pomóc. <clears throat> Także tutaj sentymentów nie mamy. Jak, jak mamy badziew, wpada nam z clan bossa, dobra, to kliknę. Tu kliknę, żeby nie było hałasu. No, sorry zebroję, ale o, dobra, tak będzie lepiej, nie będzie wam tutaj hałasować w tle jak dzikie. No i co? No i widzę, że na spokojnie sobie tutaj, tutaj chłopaki pykają, bez, bo to co to już mamy trzecią falę i jakiejś tragedii nie ma, minuta. Także no ninja oczywiście wiadomo, że wykorzystany. Tu mam chyba jedyny, nawet nie wiem, czy ninja ma wszystkie mastery, powiem wam. No i poszło, kasa wpadła. Magnar jest kurczę niesamowity, dlatego no jak widzicie, skład jest taki, że tylko tu dwójka ma sześćdziesiąty level, ale no dobra, pykniemy dalej, póki tutaj, bo się sobie biegamy.
W tle hałasują dwa kociaki nowe, także lubią, lubią rozrabiać, będą broić, jak tylko trochę podrosną i już będą na tyle, na tyle dziarsko się zachowywać, że będą chciały występować przed kamerą, to pokażę je. <laughs> Na razie, na razie wolą trzymać dystans. E, także chwilę to potrwa. Także jakby coś się w tle działo, to ja nie słyszę ponad w większości i tak. Także mam nadzieję, że nie będzie wam przeszkadzać. Dobra, no to tutaj oczywiście mamy, mamy Skull Crushery z nieśmiertelnością, także chwilę to zajmie, żeby to, żeby to oporządzić. Jak im to zejdzie, to się pewnie skończy, ale widać już, no dobra, Magnar zrobił swoje, podpalił. Saito, niesamowity damage, nie spodziewałem się w ogóle po nim takim, że on, szczególnie jak sobie da tego self-buffa, o właśnie tego, o, to, <laughs> to, to tak się właśnie kończy. Także jeżeli wam wpadnie, polecam, polecam go rozwijać, w ogóle się nie zastanawiać specjalnie, bo no Zargala nie dotrwała do trzeciej rundy, widzę, od Daywalkera. No i Magnar tu z tym swoim masowym podpaleniem. Także te, tego gościa też, no, akurat ten skład tutaj widzę, to jest taki, który, który docelowo chciałbym mieć na, na głównym koncie i pewnie i, i maksowałbym na sześćdziesiątkę spokojnie, bo, bo ani jeden tutaj z tej ekipy absolutnie nie ma czego żałować. Zresztą filmik o Zargali robiłem, to sami wiecie, że warto ją budować. Magnar zaskoczył jako defensywny, bo ten jest naprawdę damage, który potrafi wykręcić, to, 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 to szczerzy, szczerzy zęby. Także warto się tym zająć. No, a reszty, no wiadomo, że nie wspominałem. Już zalety Farakina wspomniałem, plus oprócz tego, że ma atak drużynowy, sam z siebie potrafi też wykręcić całkiem niezłe cyfry, także, także absolutnie nie ma teraz, zerknę tylko, co oni tutaj mają z masterków. Także będziemy się żegnać z tym kontem z mo- dobra, masterki, gdzie tutaj? Tutaj. Czyli jak widzicie, ninja w proszku, <laughs> Saito w proszku, Oboro się robi. E, także, o tutaj nawet na Magnarze wcale nie ma, to tym bardziej mnie zaskakuje jego, niech ja, niech ja spojrzę, czy ja robiłem jakieś książki. <laughs> Hehehe, dobra. Niezłe, niezłe, niezłe. E, jak widzicie, on ma bardzo fajny pasyw. Także jak, jak go zbuduję, bo, bo mam chyba na głównym koncie, jak zbuduję go na maksa, to zrobię z masterkami i oczywiście pochwalę się, bo uważam, znaczy jestem pewien, że warto go budować. Po prostu jest, kurczę, koleś niesamowity. Nie, także, także warto. Pokrótce tylko skilla o nim wspomnę, czyli Super Heated Hammer, level pierwszy mamy, atakuje jednego przeciwnika, ma czterdzieści pięć procent szansy na wrzucenie obniżenia defa na dwie tury i ma sto procent szansy, jeśli już, już, już cel się pali. Czyli jeżeli zaczniemy, nie wiem, ninją i podpalimy kolesia i poprawimy ten, wtedy sto procent zdjęcia defa.
A dwa, czyli atakuje i to jest to A O E, który naprawdę, naprawdę potrafi obsmażyć kolesi, kurczę, trzy czwarte albo, albo całe H P zabrać. Atakuje wszystkich przeciwników, wrzuca dodatkowy hit na przeciwników, którzy nie mają na sobie H P, H P burn debuffa. A ja ma pięćdziesiąt procent szansy wrzucenia stuna, jeśli już coś się pali, więc jak sobie wyobrażacie, jeżeli podpalicie pająki małe, spiderlingi na, na, na małe pająki na pajęczycy, to on, kurczę, albo je, albo je, albo je wytrzepie, bo dostaną podwójne obrażenia, albo jeżeli na kimś nie siedzi, któremuś się udało i nie upiekło, <laughs> to dostanie wtedy stun. Także do kontroli jest naprawdę niezły. Jeśli macie problemy na pająku, a macie Magnara, to nie ma się co zastanawiać. Fan the Flames tutaj mam, ma tylko jednego przeciwnika i wrzuca, czyli ro, roz, rozprzestrzenia debuff z tego przeciwnika, którego zaatakujecie, biorąc, biorąc dwa debuffy i, i umieszczając ich na wszystkich innych przeciwnikach, którzy mają na sobie H P Burn. Czyli przykładowo, jeżeli macie małe, małego pająka, który jest, który jest pod, po, który ma stuna na sobie na przykład, a reszta, czyli z jego drugiego skilla, a reszta jest, a, a reszta będzie podpalona, znaczy on będzie podpalony. Kurczę, zamie-, zamieszałem trochę, co? <laughs> Dobra. E, czyli zabiera wtedy tego stuna z tego jednego pająka, który nie jest podpalony i wrzuca na wszystkich innych. Wtedy, bo one są pod H P burn. E, i, i zwiększa, przedłuża wszystkim to podpalenie o następny. Także do kontroli i do, do, do niszczenia pająka jest rewelacyjny i oczywiście, że polecam. Dobra, no to oczywiście, że musimy tutaj cyknąć po raz kolejny. E, kolejnym moim projektem będzie A O X, ze względu na, na jego, na jego wszechstronność i na to, że mo-, naprawdę skutecznie może leczyć na klanbossie. E, także to będę sobie, sobie, sobie robił. No a jeszcze nie skończyłem tego Magnara, kurczę, tak? I, jego pasywka leczy się jeden procent max H P ze swojego H P za każdym razem, kiedy ktoś w bitwie otrzyma obrażenie z H P Burn. Czyli ktoś w bitwie, nie tylko przeciwnicy, a jeżeli wy sami oberwiecie. Także naprawdę jego skuteczność leczenia potrafi, potrafi wzrosnąć. A zresztą wiecie, że na Doom Tower naprawdę się i na falach, i na bossie potrafi, potrafią was podpalać. Także, także naprawdę, dlatego jak widzicie, tutaj jest chyba na max, na, na, na zbudowany właśnie na H P. Co prawda nie poenchantowane te gadżety jeszcze są, zresztą sami wiecie, jak na małym koncie jest, to, to, to szału nie ma, więc, ale, ale już z tego, co, co on ma tutaj, to naprawdę potrafi mi damage wykręcić, więc, więc polecam. Dobra, to, to tyle jeśli chodzi, już sobie tutaj wyjdziemy, podziękujemy wszystkim.
Dobra, i, i sobie wyjdziemy, wyjdziemy z, z klanu, żeby nie zabierać miejsca. No i co? I, i niecałe, myślę, że gdyby się człowiek uparł, to zrobiłby to prawdopodobnie w dwa, w dwa miesiące zupełnie, no ale mówię, możliwości za dużych nie mia-, takich, żeby się upierać tylko i wyłącznie na tym koncie nie miałem, więc, więc wyszło jak wyszło. Zadowolony jestem. Jeżeli ktoś z Was, szczególnie z nowych graczy, miałby ochotę dostać takie konto i się nim zająć i sobie rozwijać dalej, to dajcie, dajcie znać w komentarzu albo, albo nawet wstawię tu pod filmikiem link do Discorda, jeżeli nie chcecie się tutaj jakoś na, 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 na YouTube wpisywać personalnie, to dam link do Discorda i tam dajcie mi P M a, podam wam, podam wam, podam wam detale konta i, i będziecie się mogli na nim bawić. Jak widać tutaj za, za bogate, za bogate nie jest, ale, ale, ale coś tam zawsze możecie podziałać, szczególnie jeśli wam tam, nie wiem, jeżeli chcecie zacząć, od, za, zacząć sobie od jakiegoś takiego pułapu średniego, niższego. <laughs> Dobra, sprawdzę tylko jeszcze. Clan Boss. Aha, no właśnie, nie odebrałem. No to się pospieszyłem, mogłem odebrać nagrody z Clan Bossa najpierw. <laughs> Także, dobra. To by było na tyle, na, czyli kończymy przygodę z małym Smurf kontem. Yy, numer dwa. Jak, yy, jak nabiorę chęci, sił i możliwości czasu, to, to zacznę i może zrobię sobie jakiś specjalny odcinek, może o tym, czy tam może jakiś mały stream o tym, jak, jak szybko to levelować i robić. Może uda się z wami nawet pobawić razem w jakiś, jakiś weekend, żeby, żeby zrobić, no bo po, sami wiecie, trzy, zrobi, trzy, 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 trzy wypełnione konta z refera to macie dodatkowy, czyli czwarty złoty shard za free. Także skoro już zrobiłem pięćdziesiąt procent, to, to, to będzie tylko zrobienie tego jednego konta to będzie jak pięćdziesiąt procent roboty następne z rezultatem na cztery, na cztery shardy. Yy, teraz tak, chciałem zapowiedzieć, że prawdopodobnie zaczniemy sobie małą serię yy, małą serię z Account Takeover. Czyli będzie to na zasadzie, że jeżeli ktoś wyrazi chęć i potrzebę, że, że będzie chciał, żebym pomógł mu coś na jego koncie robić i gdzieś tam pomóc z, z, z postępem w poszczególnych, w poszczególnych elementach gry, gdzieś sobie w jakimś kontencie nie radzą, a, a będę miał na to czas i chęci i będą możliwości na koncie, bo przede wszystkim będą musiały być jakieś temki, w które będzie można, z reguły jeżeli, z reguły jeżeli utykacie gdzieś, to albo nie macie odpowiedniego składu, albo odpowiedniego czasu w tym składzie, albo nie macie odpowiednich itemków na tym składzie, więc no na to niestety trzeba, trzeba mieć surowce. Surowce jak najbardziej z Silvera, którego jak wiecie ciągle nie ma <laughs> i ciągle mało, ale jeśli mielibyście ochotę na coś takiego, to, to musicie być przygotowani właśnie z punktu widzenia Silver, no i mieć trochę, trochę odłożonych jakichś artefaktów, przynajmniej tych, które, które są najczęściej używane.
e, żeby w razie konieczności można było zbudować któregoś z waszych bohaterów po to, żeby, żeby wypełnił tą brakującą lukę albo, albo jeśli nie lukę, to po prostu dodatkową rolę, która wam brakuje, żeby, żeby zrobić postęp na, na danym etapie gry. Także oczywiście detale podam później, kiedy i jak będzie się to miało dziać. Ale, ale uważam, że, że jest możliwość, żeby to robić. Pomagałem tutaj już na indywidualnych takich sesjach niektórym, niektórym z nas, także udawało się lepiej lub gorzej, ale zawsze było śmiesznie, <laughs> więc tutaj sobie będę, będę, będę miał te, tą chęci po to, żeby, żeby wam w tym pomóc, także oczywiście jakoś się skontaktujemy. Wstawię, wstawię, wstawię oczywiście link do Discorda jeszcze raz, jeżeli ktoś będzie miał chęć skontaktować się w ten sposób i, i chętnie pomogę, jeśli tylko będę mógł. Także widzę, że tutaj po resecie w ogóle areny czegoś nie robiłem, no jak widzicie tutaj pro, problemów raczej nie ma. Team mam dosyć dziwny, znaczy dziwny, no taki sobie nietypowy. A nietypowy dlatego, że jeszcze niedawno, jeszcze niedawno do, do bardzo niedawna jeszcze Ninja działał tak jak działał, czyli był po, po debufferze, czyli po Zargali, ale gdzieś mi tam wpadł fajny itemek i jakoś weszły staty zaraz za dużo w speeda, no i teraz Ninja jest przed. Więc oczywiście Zargala zaczyna jako debuffer, znaczy nie, debuffer jest pierwszy, także widzicie, Zargala robi za debuffera i tylko brakuje tutaj, Spirit Host się teraz trochę obija, bo jest po prostu za wolna, <laughs> powinienem ją przebrać, <laughs> ale jak, to jak mówię wam, nie ma teraz, no nie ma już ciśnienia na tym koncie, także oczywiście zostanie, bo Spirit Host trzeba było ją ubrać tak, żeby była szybsza, żeby, żeby był optymalny, tak jak był wcześniej. Po prostu teraz czas się... Ninja zrobił się zbyt szybki do, w porównaniu do, do Spirit Hosta i dlatego to wygląda jak wygląda. Tutaj nie wiem, czy się rzucać na to, no w każdym razie dobra, sprawdzimy. To był, wykorzystałem Spirit Hosta tutaj, no bo jak, za, jak zaczynacie, no to trzeba, po to, żeby dostać High Katun, trzeba poczekać cały miesiąc, no a ja chciałem, no nie chciałem czekać cały miesiąc, także to prawdopodobnie skończy się jak się skończy, chyba że Ninja coś tu zrobi, chociaż mają odporność na debuffy, więc raczej wątpię. Yy... No dobra, no ale trzeba. Tak, z Warlordem to powinienem się domyślać, <laughs> że to raczej nie wyjdzie. Także oczywiście z braku High Katun Speed, Speed Lead dawała, dawała Spirit Host, a oprócz tego, że daje właśnie zwiększony atak o pięćdziesiąt procent i bardzo fajnie to działa, jeśli nie skrewimy, wyruszając tutaj na, <laughs> na Warlorda, który daje nam tutaj, o proszę, taki, takie bufki na cały team. Plus ma, plus ma resist na osiemdziesiąt, więc oczywiście accuracy trzeba podbijać, więc tutaj wiedziałem, że dostanę w jumbo, ale, ale trzeba było, <laughs> trzeba było się rzucić. Dobra, to zobaczmy, dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt pięć energii, dziewięćdziesiąt pięć power drużyna, czyli, czyli sporo większa od nas. Jeżeli ktoś ma, właśnie, Zobaczmy, jak działa. No, padł tylko K L, także zaraz się to skończy, bo Franki się do mnie dorwie. No, rzucił teraz ochronę, no więc tutaj nie za bardzo. I Abes będzie go podnosić, to już tutaj. Okej. Dobra, także nie wybieramy się na teamy, które są dużo od nas wyższe. <laughs> Przynajmniej nie wtedy, kiedy... No ale dzienny zaliczony, energia jest. Dobra. <laughs> Co w kuźni? Nie wiem, czy tutaj możemy coś robić. Pewnie tak, no oczywiście Perception można by było robić. Albo i nie, bo tu widzę, że wy, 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 wyskładałem. Tutaj nawet na poprzedniej edycji Blood Doom Tower byłem, także coś się tam, coś się tam dozbiera. Oczywiście nie na Bomelu, nie na tym koncie, bo tutaj no wiecie, że to jeden z trudniejszych. Dobra, tu nie będę przedłużał. Już wiecie, że będę robił, że będę robił sporadycznie account takeover, żeby popomagać wam w progresie, w postępie i, i pomóc porozwijać się w danym zakresie. Także jeżeli ktoś jest zainteresowany małym kontem i, i chciałby sobie pograć i się pobawić tutaj, to, to dajcie znać. Skontaktujcie się najlepiej przez Discorda i, i to konto jest do oddania dla Was. Także to był Geerkoto. Jak tylko zrobię, jestem na, na prawie na skończeniu Biguna z, z pełnymi masterami. Jak już zrobię wszystkie, wszystko, co mam na nim zrobić, to oczywiście zrobię o nim odcineczek, bo, bo naprawdę, kurczę, zmienił mi tutaj i prędkość farmienia, i, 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 i bieganie na arenie, także oczywiście no, zrobię wam o nim odcinek, taki już porządny, pełny, żebyście mieli pełen obraz, co warto z tym, z tym wielkim typem robić. Dobra, to był Geerkoto, trzymajcie się, hej.